Zadania na spokojnie. Rok 2025, matura podstawowa, dodatkowy czerwcowy termin. No na spokojnie dobiegliśmy do zadania numer 31, ostatniego. Zwykle bywa, czy bywało najtrudniejsze. Zobaczymy, jakie będzie to. Zapraszam. Wygląda strasznie, tak? No i chyba to jest jedyna jego cecha, że ono ma wyglądać. Język polski chyba w nim jest najtrudniejszy. Dlatego nie za bardzo się go obawiam. No jest za jeden punkt. Testowe. No popatrzmy. Ta funkcja z od x równa 500 dodać 50x i tak dalej, to co to jest? A to jest zysk ze sprzedaży latarek, gdzie x oznacza kwotę obniżki ceny latarki, a z to jest właśnie ten roczny zysk. Co ciekawe, producent zastrzegł sobie, żeby ta obniżka nie była za duża, no tak, no przecież nie możemy obniżać w nieskończoność. Ta obniżka zawiera się pomiędzy 1 a 14. I tak naprawdę co my mamy zrobić? Jak się dobrze temu przyjrzymy, bez wgryzania się dokładnie, czy to jest latarka L25, czy jakakolwiek inna, to akurat nie ma żadnego znaczenia. Trzeba znaleźć największą wartość tej funkcji w przedziale od 1 do 14 domkniętym. Mam nadzieję, że większość z nas już widzi, że to jest funkcja kwadratowa, a tym, którzy nie widzą, to pomogę. To chodźmy wspólnie to zobaczymy. Czyli wymnóżmy to. No to wymnażamy. Z od x równa się. Skąd się wzięło to 8000? No 500 razy 16. Później 500 razy minus x to będzie minus 500x. Później plus 50 razy 50x razy 16 to będzie plus 800x i minus 50x kwadrat, no bo 50x razy minus x to jest minus 50x kwadrat. Uporządkujmy to, czy będzie minus 50x kwadrat, dodać 300x, no bo minus 500 i dodać 800 to jest dodać 300, dodać 8000. Mamy to rzeczywiście jako funkcję kwadratową i bardzo się cieszę z tego, że tam jest minus 50 jako a. Dlaczego? Bo gdybyśmy chcieli narysować wykres tej funkcji kwadratowej, to będzie parabola z ramionami skierowanymi w dół, czyli jak to mówią uczniowie, smutna. I świetnie, bo największa jej wartość będzie osiągana w wierzchołku, czyli ten x maksymalny to będzie po prostu p. Co trzeba zrobić? Policzyć tego x maksymalnego, czyli p, i jedną rzecz zrobić, dlatego celowo na niebiesko tą dziedzinę zaznaczyłem i sprawdzić, czy rzeczywiście on tam się mieści. No to co? No to liczymy. P to jest oczywiście minus b przez 2a, czyli minus 300 przez minus 2 razy 50, czyli przez minus 100. Po podzieleniu jest to po prostu 3. No i patrzymy z niecierpliwieniem, tak, 3 mieści się w naszej dziedzinie, więc to jest odpowiedź.
I po temacie. Ostatnie zadanie za nami. Dziękuję za uwagę.